Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei, powracamy do Ninja Gaiden Sigma u mnie na kanale i tak, kontynuujemy zwiedzanie kanału slash, jak to ładnie gra nazywa, akweduktu. Podnieśliśmy tutaj przedmiot zainteresowania, którym był... Nagrywałem parę dni temu, nie pamiętam, okej, jakby to był klucz z czaszką, prawdopodobnie... Nie, to Brand of Valor, dobra, okej, okej. Na dole jest e, symbol, w którym możemy włożyć ten sztylet. Tak jest. Somewhere. O, tutaj, proszę bardzo. Ta, tak. No dobra, i co się stanie teraz? Mamy cutscenkę, więc spodziewam się bossa. Tak, Ryu, stój w magicznym kręgu. O mój Boże, to... Nieumarły smok z głową obcego? Okej. Eee, potrzebuję chyba Dragon Sworda na tego bad boya. I shurikenów tak profilaktycznie. O kurde, ma laser! Dobra. First hit należy do mnie. No dobra. Ciach, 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 ciach. Doskonale, Ryu. Fajnie, że dociągnąłeś się do niego swoim połykiem w powietrzu. Okej, na czym polega ta walka? Dobra, cios został zadany. Ja dostałem więcej ciosów. Kamera lokuje się na głowie, co jest świetne. Czy ty się postrzeliłeś w... Okej, jakby... Nie wiem, od czego dostaję damage. Nie widzę momentu ataku. Okej. Dobra, mam e, taką myśl. Szałową myśl. Już kiedy smok skakuje na górę. Nie, miałem myśl, że może mam go strącić, wtedy mogę zadać pure nice damage, ale... Ogólnie no, jakby nogi nie robią mu zbytnio damage'a. Hmm. Kiedy jest na górze, no, Ryu trafia. I to już. O! Nie wiem, co zrobiłem inaczej do wcześniej. Czy, aha, dobra, czy to jest walka typu atakuj skurwysyna po nogach, póki się nie opuści. Dobra.
Świetna kamera, doskonała, wyborna, wyborowa bym nawet rzekł. Dobra. We got this. Albo coś. U, łączysz techniki, teraz skaczesz i strzelasz laserem. Also jakby, jakie to jest cool mieć smoka, który ma laserowy oddech, nie? Czujecie ten jakby cool factor? Dobra, okej, byłem troszeczkę chciwy, jeśli chodzi o damage, ale opłaciło się to. Nawet nie... Okej, dobra, to był laser, jasna sprawa, bro. Bardzo dużo biegania. To jest taki problem, że jakby Ryu czasami dociąga się do wroga, czasami hitbox jego na przykład obrotowego ostrza w powietrzu wydaje się całkiem spory, innym razem nie ma go praktycznie w ogóle. Kamera dostaje absolutnego jobla. Tak totalnie, totalnie jobla. Jobel as fuck. Dobra, ciąłem go w głowę, więc dostał fajny damage'ik. Okej, ruszył, dobra, dobra. O! Zaś... O, okej. Miałem więcej szczęścia niż rozumu. To można, tym zdaniem można określić całe moje umiejętności jako gracza. Dobra. Tak, miałem więcej szczęścia niż rozumu, bo akurat przebiłem się przez magiczną granicę ee, zastagerowania go. Czyli tak, jakby atak w powietrzu jest opłacalny, ponieważ Ryu czasami randomowo trafia jakoś jego głowę w tym wszystkim. O nie, oh no, I'm screwed. E, nie, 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 nie. Myślałem, że będzie animacja, więc zacząłem trząchać padem, żeby się z niej wyplątać, ale... Dobra, i to powinno wystarczyć. Dobra, pokonany. Jej, kolejny boss za nami. Okej, jakby jak już ogarnąłem zasady walki, nice. Also jakby znak ninja na końcu, bo czemu by nie. Gdzie my idziemy? Co my robimy? Ten potwór dropnął item i Ryu go nie podniósł. Jestem w ogóle ciekawy, ponieważ wcześniej... Okej, witaj barczysty demonie, lubię twoją klatę. E, wcześniej gra dała nam bardzo jasno do zrozumienia, gdzie upadł młot pokonanej Rachel. Jestem ciekawy, czy jeśli wejdziemy do tej lokacji, to możemy go podnieść. To był beznadziejny popis raczej, to już mogę osądzić do przodu. A nie, Head Ninja, okej, dobra. Nice, nice, super nice. Złożyłem... I znowu zdobyłem Enhancements, Holy Gauntlet.
Dobra, i mamy chapter trzynasty. Droga do Zarkanu. Czym jest Zarkan? Nikt nie wyjaśnił. Okej, czyli pokonaliśmy przy pomocy kanałów e, fosa otaczającą Zarkan. E, teraz już tylko ściany blokują nasze dojście do właśnie Zarkanu. Uuu, to mega ryba. Dobra, teraz pytanie za dwieście punktów. Czy mogę tu wrócić? I czy tu jest przedmiot? Bo mam wrażenie, że ten potwór jak umierał, coś wydropił. Ale cóż to mogło być? Tak, miałem rację. Panowie? Nie, to tylko gówniany sztylet tu wcześniej. Ach. Dobra, gincie demony. Nie mam na was czasu. Dobra, nie mam na was czasu. Więc pójdę sobie stąd w diabły, ponieważ właśnie dostałem dropkicka demonicznego. Nie jestem fanem dostawania demonicznych dropkicków. Dobra. <clears throat> So, wracamy do shurikenów. Ponieważ są całkiem nice. I teraz tak. Mamy mega rybę. Jakby widzieliśmy, że Ryu pod wodą walczy średnio. Jego jedyny ruch to bardzo wolne uderzenie pięścią. Okej, jakby shurikeny się nacelowują. Więc może i łuk da radę? A tak, dostaje damage. A ryba jest martwa. Pływa do góry brzuchem. Jest więcej ryb, moi drodzy. Jest więcej ryb. O mój Boże, jest tutaj bardzo dużo ryb. Ciekawe, czy jestem w stanie wytępić. Czy gra zrobi tutaj niewesołą sztuczkę i będzie spawnić zawsze nową rybę, jak tylko pozbędę się starej. Nie mogę poz... Nie, o, dobra, nie mogę schować łuku przez pewien czas. Dobra, e, rdzenie przeciwpancerne. Najwidoczniej ryby nie są stworzeniami pancernymi, przez co rdzenie przeciwpancerne nie są aż tak dobre. E tak, jakby ryby indeed umarły. Gdzieś na cutscence, o właśnie, tam jest, błysnął mi skarabeusz. W ogóle jakby w tej grze jest pięćdziesiąt skarabeuszy. Mam wrażenie, że znaleźliśmy już ponad połowę? Co jest całkiem imponującym wynikiem, bo dobrze wiem, że no nie zwiedzam wszystkiego, nie ma nawet takiej opcji. No dobra. Spodziewałem się czegokolwiek, dostałem nic.
To jest super, jakby come on, bieganie po wodzie jako ninja jest zajebiste. O kurwa, to ryby. Ryu! Chłopcze! O kurwa, to drony. O mój Boże, nie mam gdzie uciec. Chryste Panie, Jesus fucking Christ. A! Te ryby mnie kuźwa tak wewnętrznie przerażają, tak więc wolę się ich pozbyć. O nie, jest kolejna. There's always a bigger fish, jak to powiedział nam Liam Neeson w e, Gwiezdne Wojny epizod jeden. E, Mroczne Widmo. O właśnie, tak się ten epizod nazywał. O, to esencja. Superancko. Patrzę pod wodę, czy przypadkiem czego nie opuszczam. Ale najwidoczniej nie. Ogólnie Ryu, jak na super sprawnego ninja, który naprawdę jest w stanie zrobić dużo rzeczy, Ryu to zdolny chłopak, bez dwóch zdań, e, to... O Jezu, tam była pułapka, nawet jej kurwa nie zauważyłem. Nice. E, to bardzo wolno pływa pod wodą, jakby damn bo, e, boy, mam wrażenie, że ja pływam szybciej pod wodą. Au! O Jezu, ja się duszę. Panika, panika, trochę paniki, dobra, okej, mamy to. U, ninja. Speargun. O mój Boże, jesteśmy w D M C jeden w tym momencie. Tak, jesteśmy indeed w D M C jeden. Tak, patrzcie, def- o. Mamy armlet sellera. trzynaście tysięcy do wydania. Hmm, hmm, hmm. Eliksiry kupione. Mam wrażenie, że zapoluję sobie na jeszcze nie jedną rybkę, tak więc e, uderzamy w to. Ulepszę też e, e, Debil Haro. O tak, teraz ma fajny edgy kształt. Ogólnie wiecie co? Jakby let's roll with this. Zobaczmy, jak te bronie się kurwa pozmieniają. Jestem bardzo ciekawy. Wooden sword. Nie zmieniło się nic. Na zasadzie wiecie, i tak przepierdzielam tą, całą tą esencję na głupoty basically, tak więc e, oceny jakoś super mnie nie bawią w tej grze. Nie ma tutaj tego, tego, ah, wiecie, z D M C, kiedy uda nam się dobić fajną ocenkę. Eee, ogólnie właśnie, czekajcie, bo ja wcześniej dostałem... O mój Boże, tak. Ogólnie tak, ktoś mi pisał, czy ja przypadkiem nie dostaję jeszcze dodatkowych rzeczy e, w tej grze do, jako ekwipunek do Ryu. Ja zaprzeczyłem tej osobie, mówiąc, że nie. Ta osoba miała rację, to był chyba Gitek, ale nie jestem pewny. Tak więc e, tak. Yes, indeed.
Czyli tak, mamy... Aha, mamy rękawice. Myślałem, że będziemy mieli naramiennik, ale nie, mamy rękawice. A właśnie, co daje mi armlet Sellera? Hmm. Uuu, zmniejsza czas ładowania ultimate techniki. Gdyby tylko Ryu wiedział, że ma dwie ręce i może ubrać takie dwa naraz, nie? O, przepraszam, nagle wystrzeliłem. Normalnie się to nie zdarza, obiecuję. Chciałem się obrócić pod wodą, ale gra powiedziała mi, iż jest to fizycznie niemożliwe. Au! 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 Chciałem podnieść seller, okej? Okay? Wróć, jakby skaraba. Dobra, trafiłem. Czasami Ryu tak fajnie się zalo... O mój Boże. Czasami Ryu tak fajnie się zalokuje na przeciwniku. Innym razem tego nie robi. Dobra. Zostaw ten pistolet. Jeszcze trochę nie wiem, po co... O mój Boże. Po co... O Jezu, nie, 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 stop, stop right there, criminal scum. E, po co gra mi da w sumie ten spear gun, skoro po prostu nie ma żadnych wrogów? Oh, Life of the Gods. Wybornie. Ale jakoś tak teraz te, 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 te Life of the Gods to lecą szybciej, nie? Czujecie to? Dobra, gra pobłogosławiła nas save'em. Postrzelę save'a, bo klawisz strzelania i klawisz interakcji to ten sam klawisz indeed. Dobra, Ryu, nie popisuj się, płyniemy. Ogólnie od tej muzyki zapętlonej w tym jednym konkretnym miejscu jestem na takim troszku haju, żeby nie było. O kurwa, there's a bigger fish! A! Liam Neeson, pomóż mi! O mój Boże, to, to, to Aquaman! Rzucił we mnie swoim Aqua Fireballem. Postrzegł ja z, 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 z shurikenów. Doskonale, Ryu. Dziękuję za to, że się zalokowałeś, my bro.
O, głowa odpadła, nice. Jest ich więcej, prawda? Na szczęście biegający Ryu najwidoczniej jest szybszy i od ryb, i od Aquamanów. Oh! He's still alive. O nie, oh no. Wykorzystał moją jedyną słabość. Wodę. Skąd wiedział? Dobra. Oh my fucking god. To było zabawne za pierwszym razem. Teraz przestało. O, tak jesteś cwany, co? Chodź tu. Umarł? Umarł. No dobra, pobiegaliśmy sobie. Ciekawe, czy pod wodą coś na mnie czeka. A, widzę skarb. Czy to kolejny skarab? Tak, to kolejny skarab. Dobra, to wybijemy sobie te rybki, ponieważ skaraby są całkiem fajne, jakby dają nam fajne bonusy. Okej, zobaczmy, jak działa Speargun. Moi drodzy, zostałem oszukany. A nie, czekajcie, po prostu nie mam Spearguna zaekwipowanego. Jakby nie mam pojęcia, co się dzieje, ale Ryu dla nas twerkuje i tylko to się liczy. Stanęliśmy w ogóle w miejscu spawnu tej ryby, nie? Ej, jakby Speargun kuźwa wymiata. To jest prawdziwa podwodna potęga. Jakby damn. To jest... Jakby to jest aż dziwne, że wcześniej nigdy nie zobaczyłem, jaka ta gra jest podobna do D M C, do tych, wiecie, do, do jedynki i do dwójki. W sensie teoretycznie <clears throat> jedynkę i dwójkę D M C poznałem w sumie dosyć późno. E, ale i tak jakby wiecie, to jest to ciekawe, ile ta gra ma ewidentnie pomysłów zabranych z tamtych gier. Jakby totalnie niestety nie pamiętam, e, gdzie ja kuźwa jestem. A, jestem tutaj. E, totalnie nie pamiętam, jak ta, gry, ta, jak ta gra wyszła w porównaniu do D M C cztery, ale obstałem, że nawet jeśli wyszła w podobnym terminie, to i tak, to i tak nie było zbytnio czasu przy produkcji, by zżynać e, pomysły już od tego dobrego D M C. Ok, mamy tutaj zatopiony statek piratów, słyszę też drony. O Jezu, o Ryu.
Dziękuję. Zawsze kiedy Ryu robi ten dobry Flying Swallow, jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Bardzo szczęśliwym drakejem. Ponieważ e, szansa jest jakby, wiecie, to rzut kością. Okej, mamy korbę. Okej. Miałem rączkę do korby? Ale skąd miałem rączkę do korby? Mam tyle pytań. Pły, Ryu, Ryu, proszę cię. Ja wiem, że to wygląda, jakbym totalnie nie umiał grać w gry. I prawdopodobnie tak jest, ale... <gasps> To aparat do nurkowania. Nice. Jej. Hell yeah. Nieskończone nurkowanie. A, skarab tu jest. I skrzynia tu jest. A, klucz Trytona, dobra, czyli obstawiam, iż tak czy siak w założeniu gry miałem tutaj przyjść. Nie jestem cwaniutki, że to jakby, wiecie, porobiłem to i, i ta cała sprawa z dźwignią i pływanie, i wiecie. Nie, nie jestem cwany. Robię to, co gra sobie dla mnie zaplanowała. Ja nerwowo naciskam wszystkie klawisze, ponieważ chcę płynąć szybciej. Nie dlatego, że tlenu mi nie brakuje, bo, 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 bo nie brakuje, dosłownie, nie brakuje mi tlenu. Mogę być pod wodą w nieskończoność dzięki naszemu nowemu gadżetowi, którego nie widać niestety nigdzie na ciele Ryu, jak sobie pływamy, ale jakby goddammit, Ryu nie pływa szybko. Ten gościu cieszy się swoim czasem pod wodą definitywnie. Bo to jest chyba jedno z tych miejsc, gdzie pewnie mieliśmy wejść. To miało być wyzwanie, wiecie, mieliśmy tutaj przyjść nie mając tego zbiornika, e, ponieważ wtedy czas byłby bardzo ograniczony i pewnie na styk, ale ja poszedłem w drugą stronę, zostałem nagrodzony i teraz mogę pływać do woli. Zostałem wodnym ninja. Mam wrażenie, że mogło być fizycznie niemożliwe, by tutaj dojść na jednym oddechu. Zwłaszcza, że jeszcze trzeba kuźwa wrócić. Sterowanie potem jest fatalne. Ja, o mój Boże. Dobra, okej, okej.
Ogólnie wiecie, mogło być gorzej. Gra tak jak w D M C jeden mogła przejść w tryb pierwszoosobowy. Totalnie nie pamiętam, jak to było w D M C dwa, ponieważ e, tam podwodne etapy miała tylko Lucia, a nią grałem tylko raz na serii i szczerze powiedziawszy, chyba wyparłem ten scenariusz z pamięci. Dobra. So, teraz mogę uderzać na górę. Blach. O mój Boże, ja tego klucza potrzebuję do tych drzwi. Zawsze kiedy jest, e, myślę, że jestem o krok do przodu, okazuje się, że nie, nie jestem o krok do przodu. O. To duża szpara. O kurwa, właśnie. Pływaj, Ryu. Ty moja ninja rybo. Dobra. Spokojnie, woda zamortyzowała upadek. Ojeju, jeju. Dobra. Głowa poleciała. Dron poleciał. Kolejny tryton. O! Okej, dobra, minąłem to. Myślałem, że prosto w to skoczę i będzie tragedia, ale nie, na szczęście byłem o krok do przodu przed samym sobą. Tym razem. I ponownie miał być Flying Swallow, więc za każdym razem, kiedy przypadkiem walę mieczem o glebę z powietrza, zapamiętajcie sobie, iż e, to ta sama kombinacja klawiszy co Flying Swallow, tak więc e, no. O nie, o nie, wszedłem na jego teren. Jakby, i to jest kolejna z tych rzeczy, których totalnie na przykład nie pamiętam z dwójki. Pamiętam, że na pewno w dwójce jest bieganie po wodzie, ale ni hu hu, nie pamiętam, czy e, są sekcje podwodne na przykład. Pamiętam wos, wo, bossa, bossa e, w jakimś takim wodnym pałacu, to pamiętam na sto procent z dwójki, a czyli miałem po prostu zabić wszystkich. Okej, to, to bardzo nudne rozwiązanie. Spodziewałem się ponownie, że walczę o swoje. Ale nie, cały czas byłem prowadzony za rączkę przez grę. I dobra, myślę, że w tej mokrej sytuacji zakończymy sobie ten odcinek, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnych odcinkach Ninja Gaiden Sigma u mnie na kanale. Pa, pa!